Podobno szklanka jest dla nas zawsze do połowy pusta, <laughs> więc zawsze możemy ją dopełniać. Mówią, że rzadko się uśmiechamy, ale to dlatego, że każdy uśmiech ma dla nas prawdziwą wartość. Większość naszych idoli to postaci z przeszłości. Za to odkrywamy ich wciąż na nowo. Podobno gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie. Przynajmniej nigdy się ze sobą nie nudzimy. I nikt nam nie będzie mówił, jak się mamy zachowywać, bo sami wiemy to najlepiej. Jesteśmy bardzo przywiązani do tradycji, bo to właśnie ona jest źródłem naszej fantazji. Czasami upadamy, ale zawsze się podnosimy. Owszem, bywamy staroświeccy. Czasem to najlepszy sposób, by zrobić wrażenie. To jacy jesteśmy, bierze się z naszych korzeni. Tylko od nas zależy, jak to wykorzystamy. Żywiec Zdrój, najlepsze czerpiemy ze źródła.